Witajcie! Dziś zapraszam Was do podróży do siebie, do tej części, którą czasem wypieramy, czasem udajemy, że jej nie ma. Czasem ją nawet chowamy przed samymi sobą, ale ona tam jest, nasze prawdziwe ja. Nie to, które pokazujemy światu, nie to, które tak dobrze wytrenowaliśmy do codziennego życia. Chodzi o tą wewnętrzną esencję, to kim naprawdę jesteśmy, co niesiemy. Nie potrzebujemy żadnych skomplikowanych obliczeń, żadnych wykresów, aby zbliżyć się do siebie. Wystarczy nasz miesiąc urodzenia. Każdy bowiem niesie konkretną energię, karmiczne zadanie i schemat, który wpływa na nasze relacje. W tym odcinku opowiem Wam o ukrytych wzorcach i potencjale każdego miesiąca urodzenia. Zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i przypomnij sobie, kiedy przyszedłeś na ten świat, a potem się wsłuchaj. Jeśli urodziłeś się w styczniu, twoja dusza przynosi karmę dumnych liderów. W poprzednich życiach najważniejsze było poczucie znaczenia i status. Ale teraz uczysz się, jak być równą w relacjach, jak przyjąć drugiego człowieka takim, jaki jest. Kluczem do twojego rozwoju są przyjaźń i pokora. Luty to dusze, które kiedyś pędziły, zdobywały, osiągały, ale zapomniały o miłości, o rodzinie, o codziennych chwilach czułości. Dziś wracają, by uczyć się ciepła, bliskości, doceniania ciszy i emocji. To wielcy uzdrowiciele atmosfery domowej. Marzec. Dusze stworzone do kreacji. Ich energia to energia imperatrycy, twórczej kobiety, matki, artystki. Kluczowe są tu relacje z mamą i żeńską linią rodu. Wszystko, co stworzysz z miłości, będzie błogosławione. Kwiecień to Dzień Ojców. Przyszły do rodów, by uzdrowić męską linię, by przestać uciekać od odpowiedzialności albo nadmiernej kontroli. To dusze, które uczą się, jak zbudować własne granice i nieść siłę, ale bez tyranii. Maj to umysły i wolna wola, ale też misja przełamywania kobiecych wzorców w rodzie matki. Te dusze przyszły, by złamać system, ale nie przez bunt, przez mądrość, logikę, własną ścieżkę. I nigdy, nigdy nie powinny zdradzić swoich wartości.
Czerwiec, dusze kochające. Ich największym darem i największym wyzwaniem jest miłość. Czasem kochają za bardzo, czasem błagają o uwagę. Ich nauką jest postawić siebie na pierwszym miejscu i przestać błagać o uczucia. Lipiec, dusze w ruchu, wcielają się, by zmieniać, przełamywać schematy, podróżować, odkrywać, przekraczać. Jeśli stoisz w miejscu, umierasz. Twoim sensem jest ruch fizyczny i duchowy. Nie bój się zmian, to one cię karmią. Sierpień, dusze wojowników sprawiedliwości. Z jednej strony przyciągają konflikty, z drugiej są stworzone, by je uzdrawiać. One wiedzą, co jest uczciwe, a co nie. Ich siłą jest równowaga, ich słabością bycie zbyt surowym. Wrzesień to mędrcy, stare dusze, obserwatorzy, często czują się odrzuceni, niezrozumieni, wyobcowani, ale niosą ogromne światło i zrozumienie. Ich lekcja? Wejść w życie, zakorzenić się, nie uciekać w umysł. Październik, dzieci fortuny. Ich życie to seria niespodzianek, nieplanowanych zwrotów i cudownych przypadków. Przyszły po to, by przynieść swojemu rodowi bogactwo duchowe i materialne. I choć życie ich testuje, potrafią przyciągnąć wszystko, o czym marzą. Listopad, dusze wojowników, walki i przełomy. Zawsze coś burzy się w ich życiu, bo one przyszły, by burzyć stare i tworzyć nowe. Uczą się, że nie wszystko wymaga walki, że siła nie polega na ataku, ale na świadomym wyborze, kiedy działać, a kiedy przytulić. Grudzień, dusze, które przyszły dokończyć coś ważnego. One widzą świat inaczej. Ich dziecięce marzenia są często prorocze. Niosą w sobie mistykę, mądrość, delikatność, ale też zadanie nauczyć się ufać sobie, nie wątpić, działać mimo lęku. I właśnie tego chciałam Ci dziś życzyć, byś nie chował, nie chowała siebie, byś nie wypierał swoich darów, byś się zatrzymała, spojrzała w lustro duszy i powiedziała: już wiem, kim jestem, już nie będę tego dłużej ukrywać. Z miłością i uważnością dla Was zapraszam do korzystania z przeróżnych analiz. Pozdrawiam.